Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Słuchajcie, 500 odcinków, pół tysiąca, więc dla niektórych to brzmi dumnie, to brzmi bardzo fajnie, chociaż dla niektórych być może to jest dużo, dla niektórych to jest mało, no ale jest jakiś moment, kiedy możemy się na chwilę zatrzymać w tej naszej czwartkowej serii i też tak sobie pogadać tutaj z wami, trochę opowiedzieć, co u nas słychać, nie?
Pół tysiąca. To brzmi dumnie, nie? No. No. Tak, tak.
Bo to, jak widzicie, generalnie trochę staramy się rozwijać. Jesteśmy teraz w takim studiu, który zapoczątkuje coś nowego i to już niedługo się o tym przekonacie.
Nowa seria, którą tutaj nakręciliśmy.
Nowa, tak. Tutaj dzięki Adamowi, Magdzie, którzy nam pozwalają z tego studia korzystać, to mamy takie fajne warunki w ogóle też. No, Kuba nas tutaj realizuje, Kamil nam załatwia takie ekstra, widzicie, lampy, że to wszystko wygląda taki, no, jest dobrze.
No, jest wiele osób, które nam pomagają i bardzo, i bardzo jesteśmy Wam za to wdzięczni.
Tak.
Naprawdę wielka, wielka, wielkie dzięki.
Tak, no możemy się trochę rozwijać, nie?
No.
I pomysłami, i sprzętem, i miejscami. Mamy też pewne plany. Znaczy, bo nie zatrzymujemy się na tym, jak tam sobie zerkniecie na Patronicie, na nasze cele, no to staramy się generalnie je realizować. Czyli raz w tygodniu, w czwartek spotykamy się na tematycznym spotkaniu. Ja staram się raz w tygodniu jakiś komentarz do tego, co się dzieje.
Tak. Jak Pan Bóg pozwoli, to codziennie się spotykamy na wieczornym słowie na dobranoc, 21:45, tak już no.
I 150 razy pozwolił już. No.
Czy teraz też zauważyliście pewno, że staramy się Was angażować w taką modlitwę w ciągu dnia, w sensie tak, gdzie siedziemy, to na różaniec, czy na jakieś inne.
Tak. Znaczy czujemy więź w ogóle z wami i wsparcie z waszej strony i to jest genialne.
Tak, tak.
No chcielibyśmy trochę więcej, częściej. To jest uzależnione trochę od naszej pracy, od tego, gdzie jesteśmy, co robimy. Mamy pewne pomysły, na razie jeszcze nie możemy ich zdradzać. Trochę was tylko trzymamy w napięciu.
Bo zobaczymy, co Pan Bóg na to wszystko. <laughs>
Zobaczymy, co Paweł, to wszystko, co nasi przełożeni, bracia.
Co nasi przełożeni, tak. Więc pomysłów jest trochę i to nie tylko w tej przestrzeni internetowej, ale no też mamy chyba taką ogromną tęsknotę, żeby się z wami spotkać tak w realu, na rekolekcjach jakichś, nie?
No bośmy się przecież spotykali, nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze przed pandemią, to już 2 lata organizowaliśmy rekolekcje typowo z duchowości franciszkańskiej. My w ogóle tak mam wrażenie, że w tym świecie internetowym tworzymy taką niszę, także jak nas oglądacie, to naprawdę nieźle, że no, mamy taki szczególny przekaz, szczególną formę, dlaczego to jest taki odcinek zatytułowany, dlaczego nikogo nie zaoraliśmy.
No,
<laughs> To mówimy trochę o naszym pomyśle na obecność w internecie.
tak, tak.
Może nie z tego świata, ale nam to odpowiada.
No. Tak, także my nie angażujemy się w jakieś takie quasi polityczne, niepolityczne jakieś rozgrywki. Po prostu no, chcemy przekazywać naukę Kościoła.
Zresztą uważamy, że to trochę nie ma sensu, że tak jak się mówi, że wiele rzeczy nas dzieli, to nie chodzi o to, żeby teraz jeden po drugim jeździł i udowadniał tak, że ja wiem lepiej.
No.
Nie taki jest nasz cel. W każdym razie spotykaliśmy się już na żywo kilka razy do roku. Być może będzie okazja na nowo się spotkać. Może zobaczymy, jakie będą te reżimy sanitarne. Może będzie to bardziej kameralnie, ale jednak chcielibyśmy, żeby to było regularnie, bo to nasze spotkanie świetnie jakby się przeniosło tutaj do spotkania no na żywo, no to tak jak żyjemy, tak jak jesteśmy. Więc to mamy bardzo mocno w planach i to wcale nie są takie plany daleko, bardzo odległe,
No, jak Pan Bóg pozwoli, to myślę, że po wakacjach już
że do końca roku się pewno spotkamy, nie?
tak, że już coś się wydarzy.
Tak, coś się wydarzy. No, co to można wam powiedzieć? No mamy to studio w Pakości, pewno ono się troszeczkę jeszcze będzie przeobrażać. No ja to takie nazywam, ono jest takie półprofesjonalne, musielibyście to wszystko od środka obejrzeć. Może kiedyś będzie okazja, to wam to pokażemy, jak to wygląda.
Ten nasz warsztat pracy.
Tak, nasz warsztat pracy, sporo takich życzliwych ludzi wokół nas jest, ale też pamiętajcie, że jak będziecie spoglądać na nas, to że my naprawdę nie mamy pragnienia ścigania się z kimś co do jakości, oglądalności. To w ogóle nie jest naszym celem. Dziwimy się.
Chociaż miło, że oglądacie i że lajkujecie, subskrybujecie, bo to wiecie, to nasze powtarzanie, żeby zalajkować, żeby polubić, żeby zasubskrybować, ma sens też taki, to jest główny sens, że po prostu tak działają mechanizmy internetu, że jeżeli chcemy, żeby coś się rozprzestrzeniało, po prostu trzeba klikać, trzeba to lajkować, prawda, bo no, po prostu takie są mechanizmy.
Znaczy trochę nas tego nauczyliście, nie? Bo też rozmawialiśmy, bo było dla nas zadziwiające, jak to się dzieje, że niektóre odcinki, które nam się wydawały, że są merytorycznie bardzo dobre, nagle mają 300 wyświetleń czy 400, no to jest śmiesznie mało.
No.
Jakby gdzieś tam w tym wszystkim się godzimy, ale z drugiej strony próbujemy jakby zrozumieć pewne mechanizmy, dlatego jak tutaj możecie nam jakoś pomóc, podpowiedzieć, to my oczywiście jesteśmy na to bardzo otwarci. Co tu jeszcze możemy powiedzieć?
No tak, <laughs> pomysłów jest sporo, tak jak mówiliśmy.
Będziemy starali się dawać... Aha, no.
No i co będziemy starali się dawać?
No, gdzieś pewnie będziecie nas mogli zobaczyć na żywo. Być może uda się usystematyzować trochę to, jak jest teraz 21:45, jest Słowo na dobranoc.
Mhm.
Może uda się, to jest na razie w planach, zrobić jeszcze osobno kompletę, żebyśmy mogli razem uczestniczyć, osobno medytację Pisma Świętego.
Mhm. Może adorację też Najświętszego Sakramentu z naszej kaplicy.
Tak, i zależałoby nam na tym, żeby to też było regularne, nie?
No, pomysłów jest sporo.
Żebyście wiedzieli, że tej godzinie się spotykamy, natomiast jak czasami są takie niespodzianki, że gdzieś ktoś jedzie i włącza transmisję i się wspólnie modlimy, to też No, my nie wyjeżdżamy regularnie, więc ciężko jest regularnie ten różaniec zawsze o tej godzinie którejś tam.
Ale zawsze parę osób się włącza i to jest fajne, że się z nami modlicie.
Tak. Tak, tak. I to nawet tam tak też, to są takie niespodzianki akurat, a to się dołączę, to zrobię, posłucham. My czasami robimy to bardzo spontanicznie, bo wbrew pozorom tutaj w tej naszej <laughs> pracy cały czas jest bardzo dużo spontaniczności, wielu rzeczy takich niezaplanowanych, dla nas tak pozytywnie zaskakujących, ale czasami, wiecie, bardzo utrudniających pracę, nie? Że wielokrotnie spotykaliśmy się na nagrywaniu czegoś, no i 3-4 godziny iśmy nic nie zrobili, bo coś znowu tak jest,
Bo akumulatory, bo bateria, bo kabelek, <laughs> bo nie ostro.
albo nie ostro. O, teraz będzie za ostro.
<laughs>
Kilka odcinków będziecie mieli bardzo ostrych pewnie, nie wiem, to już jakby to was pewnie to trochę nie obchodzi. Natomiast tak, chcielibyśmy bardzo się gdzieś móc spotykać i też nie robić jakiegoś festiwalu, jakiegoś show, tylko móc porozmawiać, razem poprzeżywać wiarę. I cieszymy się, że dotarliście na nasz kanał i serdecznie witamy tych, którzy dzisiaj nas po raz pierwszy oglądają i tych, którzy nas być może oglądali już wiele, wiele lat.
14, nie?
14 lat, tak, tak, to jest zdumiewające.
Tak, 14 lat. No były takie też momenty takich przerwy, nie?
Były momenty pytania w ogóle, czy to ciągnąć dalej, nie?
No były takie momenty właśnie takie wątpliwości, nie?
I
Czy to ma sens, jest tyle tego wszystkiego w internecie, ale po prostu informacje, które otrzymujemy od Was, takie zwrotne informacje, czasem jedna, druga, ona wystarcza, żeby nas motywować do tego, że okej, ten przekaz nauki Kościoła jest ważny. To nie
właśnie w takiej formie i to, nie? Bo my też tu sobie zdajemy sprawę, że gdybyśmy rzucili teraz na ruszt kilka nazwisk, kilka takich no, drażliwych, no tak, tak się to wiadomo, tak się generuje duży ruch i to nie jest to, że my nie mamy zdania, czy nie mamy nic do powiedzenia w wielu kwestiach, bo <laughs> chyba zdziwilibyście się, także również naszym poziomem i dystansu, i czasami może ironii nawet.
pikantnych tematów. <laughs> No.
Ale celowo tego nie robimy, po prostu celowo tego nie robimy, więc jak będziecie gdzieś mieli znajomych, którzy szukaliby takiego miejsca, gdzie jest po prostu wiara, gdzie zobaczcie, nas nic nie pcha, właściwie to, że wy nas widzicie, to jest skutek Bożej Opatrzności, bo nie ma żadnych firm, nie ma żadnych wielkich serwisów, portali, które by nas do góry pchały w tej oglądalności. Także tak się chyba unosimy trochę na takiej, dosłownie bujamy w obłokach, unosimy się na chmurze Bożej Opatrzności, nie? I tak to mniej więcej wygląda.
Tak.
I tu wylądowaliśmy właśnie z wami dzisiaj. <laughs> No. No co to tak by było tyle. Mamy taki adres bezsloganu@franciszkanie.net, to jest taki adres do kontaktu z nami. Więc jeżeli macie jakieś sprawy, cokolwiek chcecie, to tam napiszcie. Ja bym tylko prosił, żebyście tam nie pisali, bo czasami piszecie bardzo długie, długie takie rozprawy na temat skomplikowanych waszych sytuacji życiowych. To zawsze lepiej na żywo, nie? Z kimś pogadać. Ta interakcja jest konieczna. No raczej takiego kierownictwa duchowego przez internet nie prowadzimy.
No nie. A rzeczywiście takie są czasami jakaś trudna sytuacja, teraz ojcowie ratujcie.
No, doceniamy to zaufanie i to jest wspaniałe, ale To staramy się katechizować, nawiązywać jakąś więź, stwarzać grupę, a potem na ile się da spotkać się na żywo, no w takim naszym franciszkańskim duchu.
No.
Nie? O, to chyba tyle tak.
Dobrze, że jesteście.
Tak, dobrze, dobrze, że jesteście.
<laughs> Dobrze, że jesteście. No.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
<laughs>